Jak stracić zamówienie na Uber Eatsie? Kiedy kurier może legalnie nie dostarczyć Ci zamówienia, które zabrał już z restauracji? W tym poradniku podpowiem kurierom, jak radzić sobie z nietypowymi sytuacjami na Uber Eatsie podczas realizowania dostaw, a klientów uczulę na pewne aspekty, o których warto pamiętać, żeby nie stracić swojego zamówienia i przy okazji pieniędzy za nie. Punkt pierwszy to sytuacja, kiedy klienta nie ma pod wskazanym adresem. I tutaj klientom przypominam o tym, o czym już mówiłam w poprzednich poradnikach, czyli uważajcie na wpisywanie autolokalizacji. Jak mówiłam, ta autolokalizacja nie działa i bardzo często wskazuje adresy o nawet kilka kilometrów oddalone od miejsca, gdzie jesteście. I teraz my jako kurierzy musimy jechać pod miejsce, które jest podane w aplikacji, bo nie możemy za każdym razem podejrzewać, że a może ten adres jest błędny. No bo jakby nie patrzeć, no to jednak najczęściej ludzie wpisują ten adres sami, no i wtedy podają dobry adres. No ale zdarzają się też takie sytuacje, że ludzie korzystają z tego autouzupełniania i autolokalizacja wpisuje im błędny adres. I teraz co się dzieje w sytuacji, kiedy przyjeżdżamy na miejsce i na przykład okazuje się, że pod wskazanym adresem ktoś otwiera drzwi i mówi, ale ja niczego nie zamawiałem. W takiej sytuacji ty jako kurier musisz skontaktować się z klientem przez aplikację. Do wyboru są dwie opcje. Albo zadzwonić do niego, albo wysłać es em es a przez aplikację. I teraz, jeśli ktoś odbierze i powie, że nie wie, dlaczego jest taki adres podany w aplikacji, że on zamawiał pod inny adres, że on ma zupełnie gdzie indziej pineskę, gdzie my jesteśmy, a tego, gdzie powinniśmy być. Znowu są dwie opcje. Pierwsza opcja jest taka, że jesteście gdzieś blisko, bo autolokalizacja pomyliła się tylko troszeczkę. No to jeżeli to są kwestie dwustu, trzystu, pięciuset metrów do dojazdu, no to zazwyczaj taką próbę dostawy się podejmuje, no bo jest to na tyle blisko, że nie warto robić z tego afery. Czasowo może być to troszeczkę wkurzające dla kuriera, no bo jednak zawsze traci tych dodatkowych kilka minut na realizację tego zamówienia, za co Uber już nie płaci, bo Uber wylicza po prostu czas dostawy i on liczy, że kończycie już w tym miejscu, gdzie jesteście i najlepiej, żeby po prostu ktoś wam natychmiast otworzył drzwi. Nie liczy właśnie takich rzeczy jak to, że możecie na przykład pięć minut dzwonić dzwonkiem. Bo ktoś na przykład bierze kąpiel i troszeczkę mu zejdzie, zanim wyjdzie z tej łazienki i do was dojdzie. No dla was to jest strata, no ale z takimi rzeczami trzeba oczywiście się liczyć i tak jak mówię, przy takich małych odstępach, no to raczej nie ma co robić z tego afery. Gorzej właśnie, jeśli okazuje się, że ta autolokalizacja odwaliła totalną manianę i dowiadujecie się od klienta, że on jest na przykład na drugim końcu miasta i dojazd do niego to jest przynajmniej dwadzieścia minut dodatkowej jazdy. W takich sytuacjach zgłaszacie na support problem z zamówieniem. Zaznaczacie, że klienta nie ma pod wskazanym adresem, że adres podany w lokalizacji przez klienta był błędny, no i wtedy support daje wam dwie informacje. Pierwsza taka, że jeżeli macie taką dobrą wolę, to możecie i tak dostarczyć to zamówienie. Druga, że jeżeli nie macie takiej dobrej woli, to możecie po prostu je anulować i zutylizować w dowolny dla siebie sposób. No cóż, jeżeli ktoś ma taką dobrą wolę, żeby jechać dodatkowych kilka kilometrów za darmo, proszę bardzo, nie bronię Wam realizować takich dostaw, ani Uber Wam tego nie broni. Jeśli jednak zależy Wam na tym, żeby Wasza godzinówka nie spadła nagle do kwoty pięć, sześć, siedem złotych za godzinę, no to jednak polecam anulować takie zamówienie. A klientów po raz kolejny uczulam na to, żeby dokładnie sprawdzali, czy autolokalizacja podała prawidłowy adres, albo czy sami wpisaliście prawidłowy adres. Bo może się to wydawać irracjonalne, no ale każdy się może pomylić. Może Wam się wydawało, że jesteście w domu, a jesteście u koleżanki i z automatu wklepaliście adres domowy i teraz kurier jest zupełnie gdzie indziej. Punkt drugi to brak kontaktu z klientem przez siedem minut. Na potrzeby tego przykładu zakładamy, że jesteście już pod drzwiami klienta, ten adres jest prawidłowy, ale klient nie otwiera Wam drzwi. W takiej sytuacji również musicie skontaktować się poprzez aplikację z klientem, a przynajmniej podjąć próbę tego kontaktu. Możecie zadzwonić lub wysłać es em es a, tak samo jak ostatnio. No ale tym razem załóżmy, że klient nie odbiera telefonu. Nie odpisuje Wam także na wiadomości w aplikacji. Co wtedy? Krótko mówiąc, jesteście siedem minut do tyłu, ponieważ siedem minut to czas, który Uber daje klientowi na to, żeby zauważył, że kurier się z nim kontaktuje i żeby odebrał telefon od tego kuriera, a najlepiej to wpuścił go i przyjął od niego jedzenie. Dlaczego akurat siedem minut? No tak to sobie wymyślił Uber. W momencie, w którym podejmujecie próbę kontaktu, pierwszą zaznaczmy, czyli na przykład dzwonicie, to w tym samym momencie odpala się timer, ustawiony właśnie na siedem minut. Co istotne, to jest zawsze siedem minut. My nie mamy na to wpływu jako kurierzy, czy on się włączy, czy nie włączy. Nie możemy go wyłączyć sami, nie możemy go też włączyć sami, bo on włącza się automatycznie właśnie po podjęciu jakiejkolwiek próby kontaktu z klientem. Te siedem minut to jest czas, który po prostu musicie odstać pod tymi drzwiami i czekać, czy ktoś Wam otworzy, albo czy ktoś odbierze od Was telefon lub es em es a. Po tych siedmiu minutach Uber stwierdza, że podjęliście próbę dostawy, ale klienta nie ma pod wskazanym adresem. W takiej sytuacji musicie zostawić to jedzenie w tak zwanym bezpiecznym miejscu, zrobić zdjęcie, no i możecie sobie iść. Dla Was dostawa jest zakończona, pieniądze za nią dostaniecie, a to, co się stanie z tym zamówieniem, to już nie jest Wasz problem. Często kurierzy mają problem z tym, co to znaczy bezpieczne miejsce. No bo jeżeli jesteście na przykład przed osiedlem zamkniętym jakichś bloków, wy się nie możecie w ogóle dostać przez furtkę, bo klient nie otwiera ani domofonem, ani nie odbiera telefonów, ani wam nie odpisuje w żaden sposób, No to gdzie na przykład pod furtką, na środku chodnika, przy jezdni można zostawić jedzenie? No tak naprawdę, z logicznego punktu widzenia, no to w takim miejscu nie ma czegoś takiego jak bezpieczne miejsce. To zamówienie może zostać ukradzione przez kogoś, mogą się zaraz lecieć do tego ptaki, być może pada deszcz i ta torba z jedzeniem zaraz będzie cała mokra i jedzenie i tak będzie niejadalne. Ale tak jak mówię, to już nie jest wasz problem. Wy je powinniście zostawić po prostu gdziekolwiek, zrobić zdjęcie i tyle. Skoro klient nie zgłasza się po zamówienie, no to już jest jego problem. No i drobna uwaga dla klientów, jeżeli już zamawiacie to jedzenie, to pilnujcie tego, za ile ono może przyjść. A w zasadzie zostać przyniesione przez kuriera, ale wiadomo, o co chodzi. Macie w aplikacji napisane, jaki jest oczekiwany czas zamówienia i pilnujcie chociaż mniej więcej tego czasu. Widzicie, że jak na przykład zamówienie ma być dostarczone do Was za około czterdzieści minut, to za te pół godziny spójrzcie na ten telefon, zobaczcie, gdzie ten kurier jest, czy on już przypadkiem nie podjeżdża. Bo to przecież jest też i w waszym interesie, żeby to jedzenie dostać jak najszybciej, bo po to je zamawiacie, żeby je zjeść, a nie po to, żeby czekać na nie godzinami. W poprzednim filmiku mówiłam też o tym, o czym warto pamiętać przy kontakcie z kurierem, dlatego jeśli zastanawiacie się, jak dostać szybciej zamówienie na Uber Eatsie, to zasubskrybujcie ten kanał i znajdźcie sobie po prostu w playliście poprzednie odcinki. Punkt trzeci to sytuacja, w której klient odwołuje zamówienie. I tutaj wy jako kurierzy możecie być albo pecha, albo szczęście, albo dużego pecha, albo duże szczęście. O co chodzi? Już tłumaczę. Pech jest wtedy, kiedy w trakcie jazdy dostajecie od Ubera sygnał, że klient odwołał zamówienie. W takiej sytuacji jest ono po prostu anulowane i możecie czekać na przyjęcie kolejnych zamówień. Czasami Uber za taką podjęcie próby dostarczenia jedzenia daje jakiś dodatek typu dwa pięćdziesiąt. Wtedy straciliście trochę czasu, ale przynajmniej dostaliście jakieś pieniądze. Nie są one duże, ale jeśli na przykład jechaliście autem, no to przynajmniej pokryją wam one koszt benzyny, którą spaliliście, czy innego paliwa. Ale czasami może być też tak, że jedziecie do tej restauracji, dojeżdżacie już, w momencie jak już podchodzicie do restauracji, żeby poprosić o zamówienie, wtedy przychodzi informacja, że no niestety, ale klient odwołał zamówienie. I Uber na przykład nie decyduje się wam przyznać żadnej rekompensaty. Takie sytuacje też się zdarzają. Ja szczerze mówiąc nie wiem, jak to jest, że raz przyznają tą rekompensatę, raz nie. Wiadomo, możecie pisać odwołania o tym, jak się kontaktować z supportem Ubera, jak rozmawiać z botami i z ludźmi, którzy są tam na supporcie. Będą jeszcze kolejne filmiki, dlatego teraz już nie przedłużam i przechodzę do sytuacji, w których macie jednak troszeczkę szczęścia przy takim odwołanym zamówieniu. Jeżeli klient odwoła zamówienie w momencie, kiedy wy już je macie przy sobie, możecie je zutylizować w dowolny dla siebie sposób. Taka jest oficjalna formułka Ubera. Oczywiście większość osób w takiej sytuacji po prostu zostawia sobie to zamówienie, żeby je zjeść. No bo dlaczego macie wyrzucać Dobre, dopiero co przyrządzone przez restaurację jedzenie. No ale jak macie na przykład krewetki w sosie beszamelowym zawieźć i klient wam odwołuje to zamówienie, a nie lubicie krewetek, no to wiecie, możecie z tym zrobić co chcecie. Możecie zanieść do jakiejś lodówki społecznej, oddać komuś, wyrzucić, to jest już wolna amerykanka. Tak czy siak, to jedzenie zostaje dla was jako taki profit. I czasami to jest tylko taki profit. Ale zdarzają się też sytuacje, że po odwołaniu takiego zamówienia przez klienta Uber płaci wam jakąś część tego, którą i tak miał wam zapłacić, a dodatkowo zostaje wam jeszcze do zjedzenia jedzonko. Co mogę na ten temat powiedzieć klientom? No najlepiej to jakbyście zamawiali jedzenie i z niego nie rezygnowali. Według informacji z supportu Ubera, jeżeli zrezygnujecie z zamówienia jeszcze zanim restauracja przystąpi do jego realizacji, możecie liczyć na zwrot kosztów. Jednak jeśli restauracja zaczęła je już przygotowywać, no to niestety, ale Uber nic wam za to nie odda. A z doświadczenia jako też klientka Ubera wiem, że restauracje dość szybko zaczynają przygotowywać to jedzenie. To jest zazwyczaj kilkadziesiąt sekund, może minuta od momentu, kiedy przejdzie wam płatność. Więc tego czasu na rezygnację bez ponoszenia konsekwencji jest naprawdę niewiele. Punkt czwarty to tak zwane szczęście w nieszczęściu dla kuriera. Jak wiemy, różne sytuacje mogą stać się na drodze. Każdy może uszkodzić się wam pojazd, możecie mieć jakąś kolizję, możecie się przewrócić na rowerze. Co w takiej sytuacji? No, możecie odwołać zamówienie. Dla klienta oznacza to tyle, że po prostu to zamówienie przejmie inny kurier. A co to oznacza dla Was jako dla kurierów? Jeśli nie mieliście jeszcze zamówienia przy sobie, to tak naprawdę nic to nie zmienia. Przed przyjęciem zamówienia z restauracji możecie odwołać zamówienie w dowolnym momencie. Nie wzrośnie Wam wskaźnik rezygnacji i Uber tak naprawdę nic z tym nie robi. To jest ten plus Ubera, że jest on naprawdę elastyczną aplikacją. Nie macie takich obostrzeń jak w Glovo, typu, że jak nie przyjmiecie, typu, że jak nie przyjmiecie zamówienia, odrzucicie je, zrezygnujecie, no to grozi wam ban. Jeśli mieliście już to zamówienie przy sobie, no to i tak możecie z niego zrezygnować. Bo wiadomo, że jak wam na przykład poszła opona w aucie, no to nikt wam nie każe jeszcze drałować dwa kilometry z tym jedzeniem po tym, jak macie unieruchomiony pojazd. Tak samo jak się na przykład wywróciliście na rowerze i wiecie, że na przykład cała zupa wam się wylała na drugie danie i to jedzenie jest niezjadliwe, też nikt wam nie każe z tym dalej jechać. Czemu mówię, że to jest szczęście w nieszczęściu? No bo załóżmy, że nawet zostanie wam to jakieś giga super smaczne jedzonko, na którego mieliście ochotę, no to i tak chyba nie jest to warte tego, żeby mieć na przykład auto do naprawy i unieruchomione przez kilka dni. No ale zawsze możecie się pocieszać taką myślą, że chociaż wydacie trzy tysiące na mechanika, to przynajmniej zjedliście sobie darmowy zestaw z maka. I ktoś teraz zapyta, ale skąd Uber wie, że kurier faktycznie miał jakąś kraksę, kolizję, wypadek, ma unieruchomiony pojazd, no po prostu nie da rady wam dowieźć tego jedzenia. No w sumie Uber nie wie. To jest aplikacja, która opiera się na zaufaniu. Wy jesteście tylko pośrednikami, wy nawet nie jesteście pracownikami Ubera, tylko partnerów flotowych, który z kolei stwierdza, że nie ma nic do Ubera, bo jest tylko pośrednikiem dla Ubera. Więc to się w dużej mierze opiera na zaufaniu. I teraz tak. Czy zdarzają się nieuczciwi kurierzy? Na pewno. Sama rozmawiałam z osobami, które miały współczynnik rezygnacji nawet na poziomie dziesięć procent. On sam mówił, że po prostu odechciewało mu się jazdy i to zamówienie mu zostawało. Czy to jest uczciwe i etyczne? No na pewno nie. Ale Uber tego w żaden sposób nie weryfikuje. Wiadomo, jeżeli będziecie z tym przesadzać, no to może wam zbanować konto. No bo podciągnie to jako kradzież, manipulację zamówieniami, et cetera, et cetera. W praktyce nie słyszałam, żeby faktycznie kogoś zbanowali na Uberze za coś takiego. Przeciwnie, często się słyszy narzekania, że zamówienia znikają. I to się tyczy nie tylko klientów, którzy nie dostają jedzenia, ale też na przykład kurierów, którzy przyjechali do restauracji po odbiór zamówienia, a się okazuje, że tego zamówienia już nie ma, bo wcześniej odebrał je inny kurier. No najprawdopodobniej w takiej sytuacji po prostu nie oznaczył on, że odebrał zamówienie, albo oznaczył, a następnie zrezygnował. Nie wiem dokładnie, jak to się odbywa, bo ja sama takich rzeczy nie praktykuję i wam też tego nie polecam, bo po co? Po prostu ryzykujecie. Ryzykujecie to, że Uber w końcu coś z tym zrobi, że zauważy, że coś za często tą awarię pojazdu zgłaszacie. No wiecie, jak się komuś codziennie psuje auto i codziennie jest ono unieruchomione, ale za dwie godziny już jest wszystko cacy i może jechać dalej, no to wiadomo, że to jest jakieś kombinowanie. Czy Uber kiedyś zacznie coś więcej z tym robić? Nie wiem, to już trzeba by było pytać samego Ubera. Tak czy siak, jeżeli jesteście uczciwi i nie zgłaszacie takich rzeczy tylko z własnej wygody, lenistwa, czy nieodpowiedzialności po prostu, no to nie musicie się tym przejmować, bo wiadomo, że jakaś awaria od czasu do czasu może zdarzyć się naprawdę każdemu. A co z klientami w takiej sytuacji? No tak jak mówiłam, po prostu to zamówienie przejmie inny kurier i nie powinni oni być oni obarczeni żadnymi dodatkowymi kosztami, nawet jeśli oznacza to, że restauracja musi od nowa przygotować jedzenie. Ale czy faktycznie tak to działa zawsze, tego wam nie powiem, bo sama jako klientka nigdy nie miałam takiej sytuacji, a wiem po komentarzach chociażby na różnych forach, że różnie to bywa. Czasami faktycznie klient dostaje bezproblemowo jedzenie, tylko z lekkim opóźnieniem. Czasami Uber obciąża jakimiś dodatkowymi kosztami, ale z drugiej strony wiele osób mówi, że niby Uber sobie może, ale wcale nie musicie tego płacić, więc różnie to po prostu bywa. Co by jednak nie mówić, nie dziwi fakt, że wiele osób nawet w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wciąż boi się zamawiać przez takie aplikacje jedzenie i woli sobie na przykład przejść samemu do restauracji, odebrać je na miejscu. No bo tak jak mówię, w dużej mierze opiera się to na zaufaniu, różne sytuacje mogą się po drodze wydarzyć i lepiej po prostu, no łatwiej i często taniej, a dlaczego taniej to też opowiem w innym filmiku, jest się klientowi po prostu przejść do restauracji i odebrać to jedzenie samemu. Na dziś to tyle, do zobaczenia w kolejnych filmikach.